Pozyskaliśmy kolejny milion złotych dla naszych szkół. Wszystkie szkoły podstawowe otrzymają laboratoria. To będą takie specjalne pomieszczenia, w których będą takie urządzenia jak drukarki trzy D, bardzo nowoczesny sprzęt, który pomoże uczniom rozwijać ich kreatywność, sprzęt techniczny, który będzie rozwijał też te umiejętności techniczne, takiego majsterkowania. Bardzo się cieszę, że udało nam się te pieniądze dla naszych uczniów pozyskać, no i wierzę, że dzięki temu może zarazimy pasją do nauki, pasją do techniki jak największą liczbę młodych mieszkańców Chrzanowa.
Czy to są pieniądze, które właśnie mają być wydane na doposażenie na przykład pracowni, nie wiem, informatycznych?
To będą pieniądze, które będą przeznaczone w ogóle na stworzenie takich właśnie laboratoriów w szkole, laboratoriów technicznych w szkole. Tego do tej pory jeszcze nie było, tak? Nie mieliśmy drukarek trzy D w budynkach szkół, nie mieliśmy tego typu urządzeń, które chcemy kupić za, za te środki. Mamy na to milion, dostaliśmy to w ramach rządowego programu właśnie Laboratoria Przyszłości. To są dedykowane pieniądze na, na stworzenie i doposażenie tego typu laboratoriów w naszych szkołach.
Dzięki dofinansowaniu też urząd stanie się bardziej nowoczesny, bo były też pieniądze na cyfryzację właśnie Urzędu Miejskiego.
Tak, to drugi prezent od Mikołaja, który dostał tym razem Urząd Miejski, ale to również dla Państwa. Będziemy się zmieniać, bo dostaliśmy osiemset tysięcy złotych w ramach programu Cyfrowa Gmina i z tych pieniędzy będziemy się informatyzować, czyli po pierwsze kupimy sprzęt, który nam pomoże być bardziej dostępnym online dla Państwa i chcemy też stworzyć system, który umożliwi załatwianie jak najwięcej spraw takich urzędowych online, tak żeby nie trzeba było przychodzić do urzędu, żebyśmy mogli być dla Państwa dostępni również w wirtualnej rzeczywistości. Jak podsumujemy sobie te wszystkie dotacje, które w tym roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym trafiły do gminy ze środków zewnętrznych, to no, mamy ponad dwadzieścia osiem i pół miliona złotych dotacji, także to jest rekordowy rok pod tym względem. Proszę pamiętać, że wciąż nie mamy jeszcze konkursów unijnych. To są pieniądze, które pozyskujemy poza środkami, środkami unijnymi, więc bardzo się cieszę, że te wszystkie pieniądze trafiają na inwestycje w naszej gminie, na podnoszenie jakości naszego życia, podnoszenie naszych kompetencji. Mam nadzieję, że również przyszły rok będzie tak owocny jak ten pod tym względem.